Śmiech rozciął salę jak ostrze, a Aleksandra nawet nie podniosła wzroku z nad kieliszka, kiedy rozkazała: śpiewaj, teraz. Głos jej był chłodny, pewny, przyzwyczajony do posłuszeństwa. Jakub stał z mopem w dłoniach, z mokrymi rękawicami i sercem bijącym tak głośno, że zdawało się zagłuszać muzykę płynącą z głośników. Wszyscy patrzyli, niektórzy z ciekawością, inni z rozbawieniem. Ktoś nagrał telefonem. Jakub poczuł, jak twarz mu płonie, jakby światło reflektorów skierowano tylko na niego. Aleksandra była panią tego miejsca. Wysokie sufity, marmur, szkło. Jej firma rosła jak drapieżnik, a ona sama miała spojrzenie kogoś, kto zawsze wygrywa. Kiedyś mówiła, że lubi testować ludzi. Dziś testowała go. Słyszałam, że sprzątacze mają talenty, rzuciła półgłosem, a śmiech znów przetoczył się przez salę. Jakub nie zaprzeczył. Milczał. W milczeniu było więcej godności niż w tysiącu słów. To nie był pierwszy raz. Wczoraj kazała mu zaśpiewać refren, żeby rozruszać gości. Dziś chciała całej piosenki. Poniżenie rosło, jakby ktoś dokładał ciężar do pleców, aż kręgosłup trzeszczał. Jakub wziął oddech, czuł zapach chemii, kurz i własny strach. Zaczynał śpiewać cicho, bo tylko tak potrafił, kiedy serce było pęknięte. Głos drżał. Ktoś prychnął. Aleksandra skrzywiła usta. Dość, przerwała. Myślałam, że będzie zabawniej. Odwróciła się do swoich gości, jakby Jakub przestał istnieć. Został sam, z ciszą gęstą jak dym. Odszedł do zaplecza, gdzie ściany były obdrapane, a świat nie udawał pięknego. Tam oparł się o zlew i zamknął oczy. Wspomnienia przyszły same. Matka, która śpiewała mu, gdy brakowało światła, kościół, w którym głos niósł się wysoko. Konkurs, którego nigdy nie dokończył, bo trzeba było pracować. Wieczorem wrócił do małego pokoju. Zdjął robocze buty, usiadł na łóżku. Telefon zawibrował. Wiadomość z pracy. Zaproszenie na bal charytatywny firmy. Obecność obowiązkowa dla personelu. Uśmiechnął się gorzko. Wiedział, co to znaczy. Wiedział też, że pójdzie. Dzień balu był ciężki od oddechów. Aleksandra krążyła po sali jak dyrygentka. Suknie błyszczały, rozmowy były lekkie, pieniądze obiecywały dobro. Jakub sprzątał korytarze, aż ktoś rzucił mu spojrzenie pełne litości. Druga niesprawiedliwość przyszła szybko. Jakub, dziś zaśpiewasz na scenie, oznajmiła Aleksandra głośno przy świadkach. Goście uwielbiają niespodzianki. Serce mu zamarło. Nie mogę, wyszeptał. To rozkaz. Wieczorem poszedł do domu, otworzył szafę. Wyjął stary czarny garnitur, który trzymał na lepsze czasy. Był prosty, ale czysty. Wyprasował koszulę, stanął przed lustrem, zobaczył nie sprzątacza, ale mężczyznę. Wziął głęboki oddech. To nie był bunt, to była decyzja. Kiedy wrócił na salę, rozmowy ucichły.
Jakub wszedł powoli, w garniturze, wyprostowany. Spojrzenia ślizgały się po nim z niedowierzaniem. Aleksandra uniosła brwi. Spóźniony, powiedziała. Scena czeka. Jakub skinął głową. Wyszedł pod światła. Cisza była inna niż zwykle. Gęsta, pełna oczekiwania. Stanął przy mikrofonie. Zamknął oczy. Przypomniał sobie wszystko, co zabrało mu głos i wszystko, co mu go oddało. Kiedy otworzył usta, dźwięk popłynął czysty, głęboki, pewny. To nie była piosenka do śmiechu. To była prawda. Sala zamarła. Ktoś przestał oddychać. Aleksandra zesztywniała. Głos Jakuba wznosił się, niósł historię bez słów, a światło odbijało się w jego oczach. Śpiewał o godności, o drodze przez cień, o tym, że cisza też krzyczy. Każda nuta była krokiem ku wolności. Ludzie wstawali. Ktoś płakał, ktoś szeptał jego imię. Kiedy skończył, cisza trwała sekundę, wieczność. Potem wybuchły oklaski, które nie były grzeczne ani wymuszone. Były prawdziwe. Aleksandra wstała wolno. Jej twarz nie zdradzała nic, tylko napięcie. Podeszła do sceny. Nie wiedziałam, powiedziała. Jakub spojrzał na nią spokojnie. Nie pytałaś. Sala znów ucichła. To był moment, w którym role zaczęły się przesuwać, jakby ktoś przestawiał dekoracje. Aleksandra poczuła, że ziemia pod jej stopami nie jest tak pewna jak zawsze, a Jakub wiedział, że to dopiero początek. Po tych słowach Aleksandry sala jakby wstrzymała oddech na dłużej, niż pozwalały na to płuca. Jakub stał spokojnie, z rękami opuszczonymi wzdłuż ciała, ale w środku wszystko w nim drżało. Nie ze strachu, z ulgi. Po raz pierwszy od dawna nie musiał się chować. Nie musiał śpiewać, żeby kogoś zabawić. Śpiewał, bo to było jego. Aleksandra wróciła na swoje miejsce, a jej kroki nie miały już tej samej pewności. Goście szeptali między sobą, a spojrzenia, które wcześniej ślizgały się po Jakubie obojętnie, teraz zatrzymywały się z szacunkiem. Ktoś z organizatorów podszedł do mikrofonu, próbując ratować plan wieczoru, ale było jasne, że nic nie wróci już do starego porządku. Bal trwał, lecz centrum ciężkości przesunęło się nieodwracalnie. Po występie Jakub chciał zejść niezauważony, wrócić do swojej pracy, do cienia. Zatrzymała go kobieta w eleganckiej sukni z wilgocią w oczach. Dziękuję, powiedziała tylko. Potem podszedł mężczyzna z branży muzycznej, podał wizytówkę, mówił o przesłuchaniu, o możliwościach. Jakub słuchał, ale nie odpowiadał od razu. Wiedział, że ta noc to nie koniec historii, tylko brama. Aleksandra obserwowała to z daleka. Każdy śmiech, każda rozmowa z Jakubem była dla niej jak ukłucie. W jej świecie ona rozdawała karty. Dziś karty zaczęły się tasować same. Przypomniała sobie, jak z uśmiechem kazała mu śpiewać wcześniej, jak patrzyła na jego spuszczony wzrok. Po raz pierwszy poczuła ciężar własnych decyzji. Kilka dni później wezwała Jakuba do biura. Przyszedł w roboczym stroju, jak zawsze punktualny.
Gabinet był przestronny, pełen szkła i ciszy. Aleksandra nie kazała mu stać. Usiądź, powiedziała. To jedno słowo było drobną zmianą, ale Jakub ją zauważył. Chcę porozmawiać, zaczęła, a w jej głosie nie było rozkazu, tylko napięcie. O tym, co zrobiłam i o tym, co możesz zrobić. Zapadła cisza. Jakub patrzył na swoje dłonie. Nie chcę przeprosin, które nic nie zmienią, powiedział w końcu. Chcę, żeby to się nie powtarzało nikomu. Aleksandra skinęła głową. To nie była rozmowa, do której była przyzwyczajona. Masz rację, przyznała. Słowo przepraszam przyszło jej z trudem, ale padło. Było krótkie, prawdziwe. Zapadła decyzja. Jakub dostał urlop, żeby spróbować swoich sił. Firma miała wesprzeć lokalny program muzyczny, nie jako pokaz, lecz realną szansę. Aleksandra wiedziała, że to nie odkupi wszystkiego, ale był to krok. Dla niej w nieznane, dla niego w światło. Pierwsze przesłuchanie było surowe. Bez świateł, bez braw. Tylko pianino i komisja. Jakub zaśpiewał tak samo jak na balu, z prawdą. Usłyszał ciszę, potem kilka zdań, które zapamiętał na całe życie. Masz głos, którego nie da się nauczyć. Wyszedł na ulicę i pozwolił sobie na uśmiech. Wieści rozchodziły się szybko. Film z balu krążył w sieci, ale Jakub nie chciał być sensacją. Chciał być artystą. Ćwiczył codziennie, wracał myślami do chwil, które go złamały i zamieniał je w dźwięk. Każda próba była walką z dawnym wstydem. Każdy krok dowodem, że warto było przetrwać. Aleksandra zmieniała się wolniej. W firmie wprowadziła nowe zasady, szkolenia, słuchała więcej, mówiła mniej. Czasem widziała Jakuba na korytarzu. Wymieniali krótkie spojrzenia. Nie było w nich już władzy ani uległości. Była pamięć i coś na kształt szacunku. Kulminacja przyszła niespodziewanie. Koncert charytatywny, tym razem prawdziwy. Ta sama sala, inne światło. Jakub był głównym wykonawcą. Wyszedł na scenę w tym samym czarnym garniturze, który stał się symbolem. Zaśpiewał pieśń, którą napisał sam. O drodze od ciszy do głosu. O tym, że godność nie prosi o pozwolenie. Aleksandra siedziała w pierwszym rzędzie. Nie biła braw od razu. Słuchała, kiedy wstała, jej oklaski były ciężkie, pełne znaczenia. Po koncercie podeszła do Jakuba. Dziękuję, syn, powiedziała. Tym razem to słowo nie było puste. Za to, że mnie nauczyłeś. Jakub skinął głową. To była moja droga, odpowiedział. Twoja dopiero się zaczęła. Nie było w tym oskarżenia. Była prawda. Historia nie skończyła się bajką. Nie wszyscy się zmienili. Nie wszystkie rany zniknęły. Ale świat przesunął się o krok w stronę sprawiedliwości. A Jakub, który kiedyś śpiewał, żeby przetrwać, teraz śpiewał, żeby żyć. I to było zwycięstwo, którego nikt nie mógł mu odebrać.